Panie prezesie, przełom roku to zawsze wspomnienia tego, co było przed w 2020 roku, w 2019, ale także plany i zamierzenia na ten nowy rok, którego już mamy 3 tygodnie, prawda?
Tak. Pozwoli Pani, że przywitam Panią. Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Rzeczywiście mamy przełom roku, zaczynamy rok 2020, trudny rok, jak wskazują pierwsze dni tego roku. Zresztą tak jak to mniej więcej wyglądało w grudniu, czy pod koniec grudnia. Ale zanim o roku 2020, to może kilka zdań, jeżeli Pani pozwoli, o roku minionym, czyli o roku 2019. Oczywiście my o tym roku dokładnie powiemy, bo w tej chwili jest to etap sporządzania bilansów, sprawozdań, a dokładnie będziemy mówić o tym roku, o wykonaniu tego roku na walnym zgromadzeniu w miesiącu maju i czerwcu. Ale teraz już można powiedzieć parę słów na przykład w ważnym temacie remontów, prawda? A więc działań, które powodują to, jak wygląda nasze osiedle, jak prezentują się nasze zasoby. Otóż w roku 2019, proszę Państwa, koncentrowaliśmy się, jeśli chodzi o remonty, na bardzo ważnym procesie, który zresztą kontynuujemy od roku 2018, a nawet od początku roku 2017, mianowicie na termomodernizacji. W roku 2019 ociepleniu uległo, czy poddaliśmy 9 dużych budynków mieszkalnych. Kosztowało to nas około 10 milionów złotych, z tym, że muszę podkreślić, bo to jest jeszcze rozliczane, część z tych pieniędzy otrzymaliśmy z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska w ramach środków unijnych. To było bardzo istotne i to powodowało, że mogliśmy taki duży, taki szeroki zakres tej termomodernizacji robić. Oczywiście termomodernizacja to nie tylko, to nie jest jedyny cel naszych działań remontowych na osiedlu. Prowadzimy również szereg innych działań związanych. Oczywiście cały czas mówimy o obniżaniu kosztów, bo wszelkie nasze remonty przede wszystkim mają na celu to, ażeby zoptymalizować koszty obsługi naszego osiedla. A więc na przykład w naszych węzłach cieplnych założyliśmy ponad czy blisko 40 tak zwanych ECL-ów, czyli sterowników, które powodują optymalizację zużycia energii cieplnej, prawda? Oczywiście ocieplamy również nasze instalacje, ocieplamy stropodachy. Nie będę o tym szerzej mówił, bo o tym można by mówić na razie godzinami. Niemniej jednak ten zakres prac związany był przede wszystkim właśnie z oszczędnością energii. A dlaczego oszczędzamy energię? To nie będę pani czy państwu mówił, bo ta energia coraz jest droższa i my cały czas zmierzamy do tego, żeby zoptymalizować koszty zużycia tej energii.
A więc działania termomodernizacyjne, oszczędnościowe, ale również robiliśmy prace na ogólnobudowlane, związane na przykład z malowaniem klatek schodowych, z naprawą dachów na osiedlu. Znowu mógłbym tutaj adresami wymieniać, ale nie mamy na tyle czasu, wobec tego tylko podkreślam te działania.
Panie prezesie, osiedle ewidentnie pięknieje, kolorowe bardzo.
Tak, i my będziemy to kontynuować, ale właściwie już kontynuujemy, bo po zakończeniu tych 9 budynków, które zakończyliśmy w 2019 roku, z marszu, że tak powiem, rozpoczęliśmy następną dużą termomodernizację, mianowicie termomodernizację budynku przy ulicy Fortecznej 22/40. Budynek dziesięcioklatkowy, duży, a więc już jest w fazie termomodernizacji. A na rok ten, w którym już jesteśmy, mamy zaplanowane dalsze 3 budynki. Na Palisadowej 2 budynki i na Fortecznej 1 budynek. A więc kolejne etapy termomodernizacji naszych budynków. Czyli zmierzamy w tym kierunku. Inny problem, jeżeli już na razie zakończymy termomodernizację, prawda, żeby nie mówić cały czas o termomodernizacji, powiem tak, w roku 2019 uruchomiliśmy 2 parkingi przy ulicy Kasztelańskiej. I są to parkingi, które coraz częściej realizujemy na osiedlu, mianowicie parkingi ogrodzone z bramą. Mieszkańcy czy użytkownicy tych parkingów otrzymują od nas piloty i mają swoje wyznaczone miejsca na parkingu. Tak jest na Kasztelańskiej, zresztą w sąsiedztwie państwa siedziby, to państwo możecie obserwować. Podobne dwa parkingi będziemy budować w tym roku przy ulicy Basztowej i przy ulicy Grodzkiej. A więc kolejne rzeczy. Kolejna ilość pewnych miejsc pokaże się znowu do dyspozycji naszych mieszkańców. To są te takie działania, które przy tej ilości samochodów, jaka występuje na osiedlu, jest bardzo istotne dla nas.
To jest ogromna bolączka osiedla, które jest osiedlem ogromnym.
Tak.
To jest praktycznie takie małe miasto.
To jest małe miasto i my, jak się przechodzi czy przejeżdża wieczorem po osiedlu, to widać, gdzie te samochody stoją. W każdym dowolnym czy wolnym miejscu. Nieraz na przestrzeni, na trawie, na zielonej powierzchni są zaparkowane samochody. Mieszkańcy, którzy wracają w późnych godzinach popołudniowych z pracy, ciągle narzekają na brak miejsc do parkowania.
W tym zakresie robimy dużo. Są to dość drogie sprawy, bo zbudowanie porządnego parkingu to kosztuje, ale później praktyka jest doskonała, bo ludzie bardzo chętnie, mamy kolejkę do budowanych parkingów, bo na tej zasadzie, że pierwszeństwo mają członkowie spółdzielni, prawda, i w takiej kolejności przyznajemy miejsca parkingowe. W ogóle to planujemy na ten rok, proszę Państwa, wydać na działania remontowe ponad 16 milionów złotych. Duża kwota, prawda? Duża kwota, ale znowu w tych 16 milionach złotych jest realizowana termomodernizacja. Ona nas będzie kosztować około 10 milionów złotych. Żeby powoli, powoli zmierzać do celu, żeby całe osiedle już było docieplone, chociaż jak obserwujemy pogodę aktualnie, prawda, to widzimy, że ta zima na razie jest łagodna. Oby tak było dalej, bo ja chcę powiedzieć, że my bardzo ściśle kontrolujemy wielkość faktur, jakie otrzymujemy od dostawcy ciepła, prawda? I obserwujemy.
No właśnie, prezesie, jak to wygląda? Rzeczywiście znacząca obniżka tych kwot?
Tak, na przykład porównywaliśmy grudzień ubiegłego roku do grudnia poprzedniego roku. Była to faktura o 100 tysięcy mniejsza, prawda? A więc już jest to duża kwota, prawda? Porównujemy ilości zużytej gigajouli, bo to się jednostką obliczeniową jest gigajoule. Wobec tego my zużywamy coraz mniej tych gigajouli, mimo tego, że no ale to wynika to z naszych działań, prawda? Bo jeżeli docieplimy budynek, jeżeli zoptymalizujemy poprzez sterowniki odbiór ciepła, jeżeli uszczelniamy budynek, prawda? To musi to być efekt, bo do tego zmierzamy. Do tego właśnie zmierzamy. A więc jest to tego typu działania. Oczywiście są też inne działania zaplanowane na ten rok, bo tak jak powiedziałem, znowu parkingi, znowu nawierzchnie chodników, znowu dachy, znowu malowanie blisko 30 klatek. To wszystko zamierzamy zrobić w roku 2020. Jest sprawa również elektryczności, bo dalej instalujemy LEDy, żeby optymalizować zużycie energii. Staramy się, żeby to zużycie było w miarę optymalne i w miarę racjonalne, prawda? Bo na klatkach mamy już sterowniki, które powodują nam wyłączanie świateł. W większości już naszych klatek to funkcjonuje. No i w dalszym ciągu, jak pani zauważyła, będziemy zmierzać w kierunku takim, żeby racjonalizować czy optymalizować te koszty związane z mediami, bo to jest duży koszt. A skoro tak mówimy o kosztach, to pozwoli pani, że wspomnę o jednym temacie, który jest gorącym tematem, prawda? Zresztą nie tylko w naszym mieście, w naszych zasobach. Jak oglądamy telewizję, jak słyszymy w radio, jest to temat ogólnopolski.
Wzrosły ceny opłat za odbiór śmieci.
A wie pan, panie prezesie, że wielu mieszkańców to pana źle osądza w tym kontekście?
No właśnie, pani mi o tym mówi, ja o tym wiem doskonale, bo odbieram często telefony, czy odbieram tutaj, jak mamy skargi, czy w każdym innym dniu, jak przychodzą mieszkańcy, pokazują mi kalkulację opłat. Ja widzę, ale proszę wyobrazić sobie, że jeżeli w ubiegłym roku miesięczna cena wywozu za odpady wynosiła 12 zł od osoby, a w tej chwili wynosi 27, czyli jest to przyrost ponad 100%, ale chciałbym mocno i wyraźnie zaakcentować. Taką cenę stosujemy na podstawie uchwały Rady Miasta. To Rada Miasta decyduje o tym, jaki jest poziom cen za wywóz odpadów. Spółdzielnia jest tylko wykonawcą tej uchwały i nic w tym względzie nie może zrobić. My w ubiegłym roku, ja tylko podam Państwu, płaciliśmy miesięcznie do miasta około 150 tysięcy złotych za wywóz odpadów, a w tej chwili jest to ponad 300 tysięcy. Dużo ponad 300 tysięcy, bo ta podwyżka o ponad 100% spowodowała i my musimy co miesiąc taką kwotę do miasta zapłacić.
No, z miasta słyszymy też głosy, że to nie jest wcale koniec tych podwyżek.
Proszę Państwa, no bo uchwała mówi bardzo wyraźnie, jeżeli Państwo będziecie segregować odpady, to opłata będzie 27 zł od osoby. Natomiast w przypadku, jeżeli odbiorca, operator stwierdzi, że nie ma tej segregacji, to grożą nam sankcje w postaci opłaty 54-złotowej od osoby, a więc podwójnej, prawda, opłaty za wywóz odpadów. Ja nie chciałbym doczekać takiej chwili, że tak powiem, żebym musiał podpisywać kalkulacje do mieszkańców, że od osoby płacimy 54 osoby za wywóz odpadów.
54 zł.
54 zł oczywiście. Oznacza to, ni mniej, ni więcej, że rodzina trzyosobowa, czteroosobowa będzie płacić ponad 150 zł, czy prawie 200 zł w przypadku niesegregowania, bo w tej chwili jest to wzrost o 15 zł od osoby.
Panie prezesie, a jak pan ocenia z własnego doświadczenia, z własnego oglądu tej sytuacji poziom świadomości mieszkańców dotyczący segregacji odpadów? Czy ilość pojemników, które dostarczyła Alba, jest ilością wystarczającą, czy jest tego za mało? Czy mieszkańcy powinni być jeszcze w jakiś sposób dokształcani, jeżeli chodzi o sposób segregacji, o zachowania się w tym zakresie?
Pytanie bardzo istotne, bo rzeczywiście jak był poprzedni operator, komunalnik, to po jakimś tam dłuższym okresie czasu mieliśmy już to zoptymalizowaną tą ilość odpadów, wywozów, częstotliwości wywozów. Zmienił się operator. Operatorem w tej chwili jest Alba, prawda? Od 1 stycznia, przepraszam, od 1 grudnia chyba Alba, czy od 1 listopada, już nie pamiętam. Od 1 listopada, ma Pani rację, tak. Od 1 listopada eksploatacją zajmuje się Alba. Operatorem jest Alba. I zmieniła się, po pierwsze zmienił się wygląd tych pojemników i cały czas teraz docieramy, przepraszam za takie słowo, docieramy z Albą, cały czas ustalamy z Urzędem Miejskim ilość pojemników w naszych boksach i komorach. My wiemy, że mieszkańcy alarmują nas, pokazują nam, zresztą nasze służby codziennie, codziennie sprawdzają, jak wyglądają te pojemniki, jak wyglądają te komory, jak wyglądają te boksy i stwierdzamy jeszcze, że nie do końca mamy to zoptymalizowane. W dalszym ciągu występują takie zjawiska, że niektóre sorty, na niektórych sortach jest za mało pojemników, a inne trochę lepiej wyglądają. Natomiast trzeba przyznać jedną rzecz, mianowicie my musimy, no dzisiaj przed chwilą pani powiedziałem, że dzisiaj mamy spotkanie o godzinie 14 z Urzędem Miejskim, z Albą i będziemy próbowali zmierzać do zoptymalizowania tego procesu, bo musimy sobie zdać sprawę z tego, że my powinniśmy segregować te śmieci. Natomiast ja uważam, że jeszcze się musimy tego nauczyć. Nasze społeczeństwo się jeszcze musi tego nauczyć. My musimy coraz więcej pokazywać, jak to powinno wyglądać. Zresztą w ogólnopolskiej telewizji taka akcja, jak zauważyłem, przebiega, ale wydaje mi się, że powinniśmy również na terenie naszego miasta prowadzić taką akcję uświadamiającą, pokazującą, jak powinny być segregowane odpady.
Ale o tym możecie dzisiaj Państwo, Panowie, rozmawiać w trakcie tego spotkania i mam nadzieję, że uda się wypracować jakiś wspólny model funkcjonowania.
Wiele rzeczy jest do uzgodnienia. Mam również taką, po to zwołałem, że tak powiem, bo ja byłem inicjatorem tego spotkania. Zwołałem tutaj, zaprosiłem tutaj przedstawicieli miasta, przedstawicieli Alby. Przyjdą również inne spółdzielnie, a więc inni zarządcy z naszego terenu i będziemy o tym dyskutować. My mamy konkretne nasze wnioski.
Gdzie mamy rozstrzygnięte komory, mamy wskazane komory, boksy, gdzie pojemników jest za mało, gdzie powinno być ich więcej. No i to są istotne rzeczy.
No tak, no to są też bardzo ważne, istotne też wiadomości czy wiedza dostarczona Albie.
Tak, dlatego, bo proszę, na zakończenie chcę powiedzieć tak, o takiej rzeczy, mianowicie jeżeli pojemnik na dany sort jest przepełniony, to albo ten sort idzie do innego pojemnika, albo jest rzucony obok pojemnika, prawda? I w związku z tym powstaje zagrożenie zmiany stawki opłaty, prawda? Bo ktoś przyjdzie, stwierdzi, że nie jest segregowane. Wobec tego trzeba podwyższyć stawkę. Obyśmy tego nie musieli robić. I jeszcze na zakończenie, jeżeli pani redaktor pozwoli, bo ja sądzę, że już trochę przekroczyłem czas, ale jeszcze o PSZOK-ach. Dobrze? 2 minuty. Akcja Miasto Przestało prowadzi akcję Gratis Chaty. Nie wozimy, robimy to, mieszkańcy to mają robić, częściowo robią to zarządcy. Są dwa PSZOK-i, na Stacyjnej i na Beethovena. I proszę Państwa, jest taka sytuacja, że na Stacyjnej od mieszkańców naszego osiedla odbierane są gabaryty. Natomiast jeżeli my jako spółdzielnia pozbieramy te gabaryty od mieszkańców, bo oni zostawią, nie wywiozą i będziemy chcieli te gabaryty przekazać na Stacyjną, niestety dostajemy odmowę i musimy to wozić aż na Beethovena, na drugą część miasta. Są to koszty. Tu też powinniśmy trochę to zmienić.
Dziękuję bardzo panu.
Dziękuję uprzejmie. Dziękuję Państwu.